Cześć, z tej strony Adrian z czytelni Między Kadrami. Dzisiaj będzie film o omnibusie, który tutaj widzicie przed wami, czyli Batman i Robin Petera J. Tomasiego i Patricka Gleasona. To jest omnibus, który czytałem już dość dawno temu, ale ponieważ rozmawialiśmy gdzieś tam na grupie i obiecałem, że zrobię krótki materiał, to teraz pokażę, jak on się prezentuje. Omnibus, jak widzicie, jest dość gruby, taki no, że jest co czytać, chociaż czyta się go stosunkowo szybko, co nie uprzedzając nadmiernie faktów od razu powiem. Teraz trochę spróbowalibyśmy ten omnibus osadzić na osi czasu. To jest tak naprawdę więcej niż jedna seria Batman i Robin, ponieważ tutaj mamy co? Tutaj mamy przede wszystkim końcówkę runu, znaczy nie runu, nie rajdu nawet, tylko mamy końcówkę serii Batman i Robin, którą zapoczątkował Grant Morrison. Ci, którzy nie są na bieżąco, pewnie pamiętają wydarzenia, które były związane z Batman Rest in Peace, a więc w pewnym momencie Batman znika, nie spoilerując nikomu, i rolę Batmana przejmuje Dick Grayson, a partneruje mu w roli Robina Damian Wayne. Tutaj mamy w związku z tym trzy ostatnie części już nie pisane przez Granta Morrisona, tylko pisane właśnie przez Tomasiego, serii Batman i Robin, czyli numery 20, 21 i 22. I tutaj jeszcze w ramach tego Dynamic Duo mamy ten duet cały czas zachowany pomiędzy z jednej strony Richardem Graysonem, Nightwingiem, na ogół, <laughs> a z drugiej strony Damianem Wayne'em. Ja od razu powiem, chociaż to nie jest zarzut, to jest tylko odczucie, że ja dużo bardziej wolałem właśnie tego Batman i Robin w układzie Damian Wayne i Richard Grayson, dlatego że z jednej strony mieliśmy takiego Batmana, takiego Richarda, który się nie czuł dobrze w skórze Batmana, on raczej uważał, że to jest pewna powinność. Oczywiście ta sytuacja się zmienia, kiedy Bruce wraca, kiedy mamy tak naprawdę dwóch Batmanów, ale to też nie chcę spoilerować, ale to jest nadal zachowane, że on się nie do końca dobrze czuje w roli tego Batmana. A z drugiej strony mamy takiego badass Robina, na którego trzeba bardzo uważać i to bardziej niż zwykle, bo nawet nie chodzi o to, co on sobie może zrobić, czym się borykał Batman w momencie, kiedy to Richard był Robinem, tylko bardziej chodzi o to, co on mógłby komuś innemu zrobić. Ci, którzy czytali Batman i Syn, to wiedzą, że no nie patyczkuje się bynajmniej i potrafi kogoś spaniszerować nasz Robin, nasz Damian Wayne. Więc ta pierwsza story arc jest właśnie o tym, czyli to jest końcówka tego układu Grayson i Wayne. Jak powiedziałem, mnie to bardziej odpowiada, a później mamy już historię, w której Batmanem jest Bruce Wayne, czyli jakby gdzieś ten wątek zostaje zamknięty. Dick Grayson wraca do roli Robina, przepraszam, Nightwinga, on wtedy występuje z takim charakterystycznym czerwonym elementem, nawiasem mówiąc, tutaj też jest fajny omnibus Nightwing Prince of Gotham. Ja polecam, jeżeli byście mieli okazję sięgnąć. Tutaj mamy już ten Batman i Robin, tą nową serię, która dobiła do 40 numeru. Nawiasem mówiąc, to było parę świetnych pomysłów. Ja szczególnie lubię tego moskiewskiego Batmana, bo on był w ramach tej inicjatywy Bruce'a Wayne'a Batman Incorporated. Ja żałuję, że DC nie odważyło się tego pomysłu gdzieś tam rozwinąć, bo uważam, że on miał potencjał, może zabrakło odwagi, ale jakby taka siatka Batmanów, gdzie sporo było takich postaci z inną osobowością, ten paryski, taki bardziej jak Spider-Man, ten moskiewski, taki naprawdę jak Punisher, czy szereg innych, no może te argentyńskie czy wynalazki mniej mi się podobały. Ale teraz powiem pokrótce o tym, co jest siłą tej serii. Jak to bywa u Tomasiego, Tomasi to jest jeden z tych nowoczesnych twórców, a więc on jakby nie objaśnia tego, co się dzieje na planszach, on nie pisze tego tak jak książki, tylko jakby polega na rysowniku, polega na jego umiejętnościach. Więc on polega na rysowniku, polega na jego umiejętnościach. W związku z tym tutaj nie ma ścian tekstu, czyta się to szybko, dialogi są bardzo płynne. Do tego, co jest moim zdaniem jego przewagą, zwłaszcza w stosunku do tego, co robił Tynion IV ostatnio w Batmanie, on ma świetnie zbudowany drugi plan. Tutaj mamy pierwszego takiego złola, który gdzieś tam się pojawia, czyli Nobody'ego, z którym walczy Batman i Robin. On jest świetnie skonstruowany. On ma w ogóle też od razu ciekawy design, dobrze zaprojektowany dzięki wskazówkom Tomasiego przez Gleasona. On jest naprawdę interesujący jako bohater, jego się pamięta, a o tych Underbrokerach i o tych innych, którzy się tam pojawiają w tych innych ranach, już się zapomina. Czyli przede wszystkim dobrze zbudowany drugi plan, bo tu i Alfred jest dobry, tutaj widzimy Nobody'ego w kostiumie, który według mnie jest interesujący, bo taki no nie mówi nam wszystkiego, nie jest taki nachalny jak ci tacy antybohaterowie jak Joker, Pingwin i tak dalej, czyli jakby od razu oni się narzucają z interpretacją. Kim jest Joker, no jak wygląda, czyli jest klaunem, kim jest Pingwin i tak dalej, i tak dalej. Tutaj musielibyśmy się chwilę zastanowić. Jego motywacja też nie jest oczywista. Do tego później mamy też ten inny drugi plan, który się, Terminus, między innymi te inne postacie, one są fajne. Więc na pewno ta relacja też jest dobrze pokazana Bruce'a Wayne'a i syna, którzy no, mają problem z budowaniu, jakby no, darzą się uczuciem, darzą się jakimś szacunkiem, natomiast mają problem w rozwinięciu tej relacji, tak żeby ona mogła być na poziomie ojciec i syn. No to jest wszystko fajne do tego momentu, ale kiedy to Snyder przejął Batmana, którego ja zresztą lubię, no pojawia się ten problem, że no ten run Snydera w Batmanie, ja bym go nazwał, on był taki inwazyjny, bo dużo było tych inventów, takich właśnie jak Noc Słów, czy później jak Śmierć w rodzinie i tak dalej, we wszystkich tych omnibusach i w Batgirl, która jest u nas na kanale i w grupie jest omnibus o księciu w Gotham.
To we wszystkich tych omnibusach ich cechą było to, że no te eventy jednak wpływały na rytm tej serii. I tu jest tak samo. To znaczy robi co może Gleason i robi co może Tomasi, ale sporo jest takich właśnie momentów, które no trochę będą przeszkadzały w czytaniu, zwłaszcza jeżeli ktoś nie śledził na bieżąco tej serii wiodącej. Tu jest kolejny bardzo fajny antybohater, czyli Terminus. Zwróćcie uwagę też na stronę wizualną, wydaje mi się, bo staram się to spokojnie, powoli pokazywać, wydaje mi się, że to jest na tyle dobrze narysowane głównie przez Tomasiego, bo tam są inni jeszcze artyści, tam jest świetny Adam Siaf, tam jest też między innymi Andy Kubert, powiem jeszcze o innych. Tutaj mamy taką fajną opowieść, kiedy Bruce wybiera się z synem i gdzieś tam, to się też pojawiło Batman i syn, Bruce ma swoją rakietę, gdzieś tam podróżują przez orbitę okołoziemską i tam się odbywa taki właśnie ciekawy dialog, taki pokazujący to, jak są skomplikowanymi postaciami, jak mają problem z okazywaniem, z uzewnętrznianiem się, z mówieniem o swoich emocjach, a jednocześnie chcieliby tą relację gdzieś tam zbudować, jakoś nawiązać. Więc absolutnie nie mam tutaj żadnych pretensji do scenarzysty, bo scenarzysta ma kompetencje, wszystko ma przemyślane, natomiast no te wszystkie eventy, które się dzieją po drodze, psują mu rytm tej serii. No bo Grant Morrison ciągnął ten swój wątek, który miał się zakończyć tym, co się stało z Robinem, który po prostu zginął, a oprócz tego był, przepraszam za spoiler, a oprócz tego był Snyder, który cały czas pakował te swoje eventy. No i tutaj mieliśmy z kolei śmierć w rodzinie, no i ona też nam wybija rytm. Stara się w jakiś różny sposób radzić sobie z tym Tomasi i Gleason, wstawiają retrospekcje, sięgają do pomysłów, które mniej mi się podobają, między innymi do kogoś z innego zupełnie, raczej z Elseworldu, czyli do Carrie Kelly, bo ją znamy z Batmana Franka Millera, oczywiście. No ale tutaj będziemy mieli co? Będziemy mieli traumę Bruce'a Wayne'a po stracie syna, no i teraz będziemy mieli kroki podejmowane przez większość tego omnibusa do tego, żeby doprowadzić do odrodzenia, doprowadzić do rezurekcji, tak to nazwijmy, Robina. No, to oczywiście jest nawet nieźle zrobione, natomiast no, jakby tytuł serii Batman i Robin nie do końca nam koresponduje z jej zawartością w tym momencie. Ale żeby tego Robina odzyskać, Bruce będzie jakby tutaj wchodził będzie podejmował współpracę z bardzo ciekawymi bohaterami i antybohaterami z uniwersum DC Comics, bo będzie podejmował moim zdaniem współpracę i z Frankensteinem, będzie podejmował współpracę z Aquamanem. Mnie szczególnie podoba się ten wątek, kiedy mamy duet z Wonder Woman, tam się między innymi będzie pojawiał też Kapitan Marvel, którego teraz, żeby nie kolidować z innym uniwersum, tutaj nazywają Shazamem i tak dalej, i tak dalej. I będzie się pojawiało też mnóstwo takich rzeczy, które lubię, czyli między innymi jakieś roboty, jakieś piekielne kostiumy i tak dalej. To może brzmi w taki sposób chaotyczny, ale zmienia się klimat, bo początkowo ta seria była taka bardziej osadzona w rzeczywistości.
To znaczy ci przeciwnicy Batmana nie byli tacy nadnaturalni i nie było takiego jakby szerokiego spektrum, to znaczy nie było takiego pejzażu, bo większość się działo na początku w Gotham i w przyległościach. Tutaj będziemy teraz podróżować po prostu do bardzo różnych miejsc, do domeny, do Dominium Ra's al Ghula, będziemy podróżować do Amazonek, będziemy podróżować w różne miejsca, ale to jest spójne. To jest spójne scenariuszowo, bo to cały czas pisze Tomasi, Andy'ego Kuberta, który się tutaj pojawia, też absolutnie możemy znieść. Ja go zresztą bardzo dobrze wspominam, jeśli chodzi o Batmana. Lubię jego styl. Wiem, że u nas na przykład Kamil Szymik jest takim, nazwijmy to, jakby umiarkowanie go lubię, ale ja akurat lubię, ale oni się pojawiają zupełnie, zupełnie wpadkowo. Tutaj jakby to Gleason wiedzie prym. O, właśnie. I to jest to, kiedy Bruce ten wyposażony w ten taki swój fajny pancerz, zresztą nie wiem, czy wy też macie takie odczucie, ale ja uważam, że Gleason ma taki dar, ma taką rękę do projektowania tych kostiumów, tych wyglądu tych antybohaterów i tak dalej, i do takich scen bardzo dynamicznych. On to rysuje wszystko dokładnie, ale też nie przeciąża tego nadmiernie detalami, przez to to wypada według mnie bardzo dobrze. Tutaj też mamy taki wątek, który na początku budził moje kontrowersje z Alfa Robinem, to znaczy Robin dostaje przez pewien czas ma supermoce. To znowu nie jest spoiler, bo jakby to nie jest kluczowe, bo to możecie znać z opisu poszczególnych komiksów, które się tutaj znajduje, ale Bruce pozostaje człowiekiem, razem chodzą na patrole i tak dalej. I teraz dla Bruce'a pojawiają się nowe problemy, to znaczy ma syna, nad którym jeszcze trudniej jest zapanować, ponieważ no, w tym momencie on to jest poziom mocy Supermana prawie. W związku z tym no jest problem, to może być ułatwienie, to może być problem, a z drugiej strony cieszy się, że ten syn znowu jest, też jest trochę onieśmielony tą potęgą, wie, że teraz to, z czym on ma problem dla jego syna, staje się czymś, co w ogóle nie stwarza żadnej kwestii. W związku z tym to też wpływa na ich relację, na którą można spojrzeć w zupełnie nowy sposób. Więc będę się powoli zbliżał do podsumowania. Czy komiks jest na tak? Moim zdaniem jest na tak absolutnie. Dlatego, że i tutaj powiem o takich, jak mówię, o przewadze tego runu i w ogóle o przewadze Gleasona nad innymi scenarzystami. Po pierwsze, czuję postacie i jakby dochowuję wierności pewnemu kontinuum. To znaczy, no nie można jakby w pewnym momencie zrobić Supermana buca, albo na przykład sprawić, że będzie się on zachowywał zupełnie nieracjonalnie. To znaczy, fani są przyzwyczajeni do pierwszej konwencji i postaci, które są w komiksach, muszą się w tej konwencji znaleźć i one muszą być osadzone w tej konwencji, żeby to było dla nas wiarygodne. I to jest pierwsza sprawa, czyli on czuje te postaci. Po drugie, nie, jakby jeżeli nawet buduje jakieś nowe postacie, to te postacie pełnią określoną funkcję w fabule i są potrzebne, są charyzmatyczne, są ciekawe, nie są tylko statystami, o których się szybko zapomina, czyli które służą tylko temu, żeby zrobić cameo w jakimś komiksie, żeby ktoś tam miał, powiedzmy, żeby ktoś mógł się cieszyć, że ja mam zeszyt z cameo i tak dalej. Nie, to znaczy to też jest fajne. Ja nie chcę o tym mówić, jakby to było coś złego, to też jest fajne, natomiast to nie może być dla mnie, przynajmniej jako dla czytelnika, tym pierwszoplanowym celem scenarzysty, czyli po to dodaję nową postać, żeby ona tak naprawdę miała, że tak powiem, kolekcjonerski charakter.
Dialogi, bardzo szybkie, dobre dialogi, nie przeładowywanie tekstu niepotrzebnymi opisami, czyta się to bardzo szybko. Nawet jeżeli powstaje wrażenie jakiegoś chaosu, to ono powstaje dlatego, że pisał to Tomasi w bardzo trudnym momencie, a mianowicie kiedy pisał Snyder, kiedy pisał Morrison, tacy scenarzyści inwazyjni, którzy lubią pisać tak, że to wpływa, że te influencje są odczuwalne w całym tym środowisku Batmana. No w związku z tym on, skoro robi tak zwane chórki, czyli pisze serię, która jednak nie jest wiodąca, musi się w to wszystko wkomponować. Dlatego ja, będąc fanem i Tomasiego, i Gleasona, myślę, że mógłbym polecić bez większej obawy, że wam się nie spodoba. Z mojej strony to już będzie tyle, czyli Batman i Robin, Gleason, Tomasi. Jakbyście mieli pytania, to proszę w komentarzach. Z mojej strony to wszystko, pozdrawiam, cześć.